Witam. W tym poradniku przedstawię, jak przerobić gry Java z formatu jar na JAD oraz jak je testować na komputerze. Wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy w Google następującą frazę: JAD Maker. Widzimy, odpalamy i mamy do ściągnięcia. Oraz będzie nam potrzebny program MidPX. Ściągamy pierwszego albo drugiego linka, oba są dobre. Jeżeli już ściągnęliśmy te dwa programy, możemy zacząć instalację MidPX. Po instalacji pliki JAD będą inaczej wyglądać. Wypakowujemy JAD Makera, nie potrzeba instalacji. Otwieramy. Widzimy, pokazało nam się takie okienko. Za pierwszym razem będzie wam się dłużej ładować, ale ja już otwieram dzisiaj kolejny raz, więc od razu się otworzyło. Musimy wkleić do tego folderu jakąś grę w formacie jar. U mnie będzie to Icy Tower. Zaznaczamy tą grę i wrzucamy do okienka. Widzimy, się przerobiło. Możemy zamknąć program. I widzimy tą nową ikonkę plików JAD, MidPX. Widzimy, odpaliła nam się konsola oraz emulator. Teraz możemy przetestować grę. Możemy kierować klawiszami numerycznymi poprzez wcześniejsze wciśnięcie klawisza numlock. Możemy kontrolować również sterowanie na klawiszach, tak jak tutaj, dwójką sobie skaczemy, bądź na klawiszach numerycznych. Więc dziękuję, życzę miłej zabawy z tym programem, pozdrawiam, Adikson.